Witam na kanale Kwasogranie, kariera FC Barcelony. Zapraszam do oglądania pozostałych karier na kanale Kwasogranie. Zobaczmy sobie historię transferów. Ostatnio pozyskany Zieliński, Gusto, Pjanic do Manchesteru City przejdzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Będziemy poszukiwali cały czas jakichś wzmocnień do zespołu. Jeszcze wydaje mi się, chciałbym tego Braithwaite'a wyrzucić, sprzedać i tutaj zakupić jeszcze jakiegoś dodatkowego napastnika, który będzie partnerował Lewandowskiemu. Jest Aubameyang, jest Depay, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym sezonie. Przyszedł Sanchez niedawno do naszego zespołu, dobrze się wkomponował. Ten mecz zobaczy z trybun, nie załapie się nawet na ławkę rezerwowych, jak widzicie, jest lekko zmęczony. Dembele wróci do składu i chciałbym, znaczy wróci do składu, wróci na ławkę rezerwowych, zastępując Braithwaite'a. I chyba tyle ze zmian. Pjanicza mamy na środku, Gaviego. Wydaje mi się, że na razie więcej zmian nie będzie. Tam media mówią odnośnie sprzedaży prawego obrońcy, aczkolwiek na razie nie chcę podejmować żadnych. Odrzucamy ofertę Francji, skupiam się na razie na Barcelonie. Tutaj raporty Luis Milla 16 milionów. Będziemy się przyglądać piłkarzom w kolejnym wejściu, po kolejnym meczu FC Barcelony. Tym razem Walencja. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj przedstawia się kalendarz. Mecz z Walencją, potem Liga Mistrzów z Dynamem i mecz z Realem Madryt. Tutaj wydaje mi się rzeczywiście chyba zagramy jednak rezerwowym składem z Walencją, znaczy rezerwowym. Tak, no nie będzie to podstawowy skład, zejdzie Lewandowski, wejdzie Depay, jednak wróci tutaj ściągnięty Braithwaite zamiast De Jonga, może tak zagramy, tak, Pedri niech będzie Gavi, niech Pjanic mu tutaj wtóruje, Saint-Maxim na lewą stronę, tutaj zagra Fati, Alves za Desta, Lenglet tak samo zostanie zmieniony i tutaj Mingueza, Piqué zamiast Umtiti, Balde Balde, Balde, Balde. <laughs> No właśnie. Balde, Balde, lewa strona. Czy my nie mieliśmy szukać wzmocnienia na lewą stronę ze względu na brak? No jest Alba, dobra, Alba. I teraz tak, Fati, Pjanic, Traore, niech zostanie Traore, Dembele zagra w, no i Ter Stegen niech będzie tym piłkarzem na bramce, który zostanie. Zastanawiam się nad Gonzalezem i może rzeczywiście Gonzalez za Basketa niech zagra. Na ławce mamy Aubameyanga, Lewandowskiego, może wejdą, może nie. Zobaczymy, jak będzie się kształtował wynik meczu z Walencją. No, podjąłem taką decyzję ze względu na to, że jednak mecz pucharowy jest dla mnie na ten moment ważniejszy. Ligę, mam nadzieję, zakończymy, no jak nie na pierwszym miejscu, to w czołówce, a tutaj sięgnięcie po jakiś puchar Ligi Mistrzów byłoby fajnie zdobyć to trofeum, dlatego potrzebuję no, sprawnych graczy FC Barcelony. Duże słońce na stadionie katalońskiej drużyny, jak widać. Już piłkarze Barcelony zaczęli. Gavi, Pjanic, który opuszcza za niedługo nasz zespół, dostaje szansę gry w pierwszym składzie. Teraz Piqué dobrze przejmuje piłkę, kieruje ją do Gaviego. Gavi, no świetnie tutaj utrzymał się przy piłce, zmylił piłkarza Walencji, no ale tutaj Mingueza, aj Mingueza, błąd Minguezy, na szczęście taki sam błąd popełniają piłkarze Walencji. Alba już próbują konstruować akcję piłkarze Barcelony. Jest Braithwaite, który no, ma być sprzedany. Traore, to on tutaj będzie rządził po tej prawej stronie. Będzie dośrodkowanie, szuka Depaya, Depay i było blisko. Mogło być 1-0, mogło tworzyć wynik tego spotkania, tak się jednak nie dzieje. Już Pjanic do Alvesa. Alves to jest chyba jeden z ostatnich jego sezonów. Jeszcze jeden rzut rożny, jeszcze, a nie tym razem. Tutaj błąd chyba sędziego. No niedobrze, niedobrze. Na razie 12 minuta bez bramek na stadionie FC Barcelony. Rozegrane trzy mecze, zdobyte 30 bramek. To coś naprawdę mówi, że drużyna jest w formie. Alba, Braithwaite dostałby tą piłkę, Alba i mamy 1-0. Otwiera Alba wynik tego spotkania w 16 minucie, prowadzenie. Mógł podać do Braithwaite'a, próbował, ale jednak Jordi Alba przejmuje tą piłkę.
I kieruje ją do bramki naszego przeciwnika. Zobaczmy, jak ta akcja wygląda jeszcze raz. Próba podania. No i poprawione, tym razem zdecydował się już na strzał. Prowadzimy z Walencją.
Con el 18, Jordi Alba.
Aj, było blisko. Ter Stegen interweniował, ale aczkolwiek piłka daleko od bramki. Pjanic. Gavi. Braithwaite, dobrze się zerwał Braithwaite. Podanie do Gaviego, który ucieka tutaj obrońcy Walencji, szuka tutaj swoich partnerów do gry. Jest Depay, niestety Depay obok bramki. Fati szuka pozycji do strzału, no i bramkarz Walencji tym razem z łatwością obronił ten strzał. Fati jeszcze raz będzie próbował chyba zaskoczyć piłkarza, bramkarza Walencji. To się nie udaje. Pjanic, dobra piłka do Depaya, Depay do Traore, Traore wchodzi, aj, próbował do Braithwaite'a ładną piłkę zgrać, niestety piłka nie dociera do adresata. Piqué, Gaudesa próbuje złapać, no, szybszy zawodnik Walencji, strzał Stegen i niestety mamy 1-1. Piękna akcja drużyny Walencji.
Gol del Valencia. Con el 9, Maxi Gómez.
I kolejny raz muszą piłkarze w tym meczu pierwszy, ale muszą próbować wyjść na prowadzenie i tworzyć kolejne sytuacje, kreować, które przybliżą ich do zdobycia bramki. Braithwaite powoli, powoli wycofał piłkę niepotrzebnie Dominguezy, Alves i już widzi wychodzącego Pjanicza. Pjanic, czy on będzie tym razem artystą tego podania? Tak jest. Świetne zgranie do Gaviego. Gavi, no i niestety bramkarz Walencji dzisiaj w wysokiej formie naprawdę broni każdy strzał, który od kilkunastu minut wpada na bramkę w Walencji. Depay, w końcu się Depay ładnie zerwał, będzie strzał, jest 2-1, 44 minuta, w końcu przerwana dobra pasa bramkarza Walencji.
Marca el Barcelona. Con el 9, Memphis Depay.
Alves. A myślałem, że jeszcze sędzia troszkę więcej doliczy czasu do tej drugiej połowy, ale fakt faktem nie było dużo przerw. Alves, Traore. No, Traore jest, Traore rozpędza się. Alves, jest Pjanic, świetna piłka do Gaviego. Gavi widzi wychodzącego Brad White'a. Brad White, aj, no pięknie obrońca Walencji zabrał tą piłkę spod nóg Brad White'a. Gaudes, Soler. Ten Gaudes, no ciekawy zawodnik, widać, że większość akcji przechodzi przez niego. Soler i Ter Stegen. Wybicie, dalekie wybicie do Brad White'a. Brad White kontuzjowany, chyba będzie musiał Aubameyang wejść za chwilkę. Pjanic jest na razie tylko 2-1. Pjanic, czy jego transfer to był dobry pomysł trenera, menadżera Franka Cole? Na razie dobry mecz tego zawodnika. Depay, Depay, Depay samolubnie i blisko zdobycia drugiej bramki w tym meczu przez tego zawodnika. Brad White kontuzjowany, tak jak mówiłem, Brad White będzie na pewno wymagana zmiana. No i tak spróbujemy tutaj, widzę, że kontuzja zeszła, był to lekki uraz, ale niech Aubameyang wejdzie, niech się coś dzieje. Gavi Gonzalez dostanie szansę. No i chyba na razie tyle zmian, zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Traore został na końcu, Trossard z Gaudesem, świetny mecz tego piłkarza, po raz kolejny muszę to podkreślić. Alba, teraz to on kreuje akcję po lewej stronie. Jest Fati, Fati niestety na spalonym. 62 minuta, zmiany w drużynie Barcelony. Aubameyang wszedł na boisko, dostaje szansę pokazania się w kolejnym meczu Barcelony. Piqué przegrywa pojedynek z Trossardem, ale dobrze teraz blokuje podanie, które no, mogło zakończyć się bramką Gonzalez. Gonzalez dostaje piłkę, szuka Traore, już podanie, na szczęście nie jest Traore na spalonym. Depay mocno popracował, Gonzalez, strzał chyba zablokowany, nie, niestety nieczysty strzał obok bramki Jaume Trossard, bramkarz Walencji broni zdecydowanie. Pjanic. Pjanic, mówię, bardzo dobry mecz tego piłkarza, można żałować tego transferu do Manchesteru City, ale aczkolwiek no, to jest piłka, takie są realia, trener dobiera piłkarzy, jak chce mieć w zespole. No i musiało coś nie zagrać między menadżerem a trenerem, menadżerem a piłkarzem, że wybrał po prostu sprzedaż tego zawodnika. Aubameyang chyba pierwszy jego kontakt z piłką, już rozpędzony Traore, jest Depay w środku, schodzi Depay i mamy trzecią bramkę, 3-1 na stadionie FC Barcelony. Depay, Traore, super, super naprawdę akcja. Mogła się kibicom zgromadzonym na stadionie podobać. Najważniejsze jest to, że FC Barcelona zdobywa trzecią bramkę, no i troszkę odjeżdża Walencji. 77 minuta, mają 15 minut, no już troszkę nawet mniej, żeby złapać przynajmniej remis w tym meczu gracze w pomarańczowych getrach. Gaudes, znowu ten piłkarz będzie robił tutaj problemy obrońcom Barcelony, przebija się przez to i oddaje strzał. Pjanic, chyba zostanie Pjanic zmieniony, albo niech wejdzie za Fatiego Eza. Rzut rożny, rzut rożny. Ter Stegen, broni Ter Stegen. Alba. Mamy piłkę, konstruujemy DA i powiedziałem konstruujemy i spokojnie wychodzimy z tą akcją, ale akcja została w zarodku zgaszona i teraz od nowa piłkarze FC Barcelony budują ten atak. Alves. Dobre podanie do środka, jest Depay, jest Aubameyang. Aubameyang nabiera prędkości, poczeka jednak chyba na partnerów, podanie do Pjanicza i no, mógł przypieczętować dobry ten mecz. Widać, że tam jeszcze Franek Kole podaje jakieś instrukcje piłkarzom, coś tutaj chyba prosił, żeby schodzili bardziej do środka, jest Eza. Eza traci piłkę, jest szansa na kontratak. Marcos André rozpoczyna atak Walencji, będzie podawał do wychodzącego Gomeza. Gomez wygra pojedynek z Minguezą biegowy. Nie, Mingueza go dogania, niestety łatwo rozmontowali obronę Barcelony. Mamy 3-1, mecz wygrany, jest radość, kolejny mecz ligowy Barcelona wygrywa. Zobaczmy, jak Depay, proszę, dziesiątka. Jakie oceny dostawali piłkarze FC Barcelony? Aubameyang no, mało w meczu zagrał, ale jak widzicie, te noty nie są zbyt wysokie. Szóstki, 6, 6. Nie wszyscy piłkarze zagrali poprawnie według statystyk, a wydaje mi się, że całkiem poradzili sobie z tym wyzwaniem. Najważniejsze są 3 punkty. Najważniejsze jest to, że prowadzimy w tym meczu i dowieźliśmy ten wynik do końca. Jak widzicie, 22 punkty zdobyte w 9 meczach, 7 zwycięstw, 1 remis, 1 porażka. Porażka właśnie z Sevillą. No tam był pogrom chyba 5-0, przegraliśmy z tego co pamiętam. No, takie rzeczy nie mogą się już wydarzyć. FC Barcelona jest to za duży klub. Musimy pokazać w następnych meczach zaangażowanie. Mam nadzieję, że tak będzie. I czeka nas teraz mecz z Dynamem Kijów. Zapraszam serdecznie na to spotkanie. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Tak, tutaj widzicie, dostajemy ofertę za Roberta. Odrzucamy na ten moment. To jest teoretycznie oferta wypożyczenia z opcją wykupu. Odrzucamy tę ofertę. Chciałbym go zatrzymać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać później. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku zobaczycie właśnie starcie Dynamo Kijów z Barceloną. Serdecznie zapraszam na ten mecz. Do zobaczenia. Dziękuję za oglądanie. No i oczywiście subskrybujcie i komentujcie mój kanał.